Cześć, dziękuję Ci, że jesteś. Witam Cię bardzo serdecznie na naszym kanale Wzrastamy Razem, gdzie codziennie w 2025 roku studiujemy fragmenty z Pisma Świętego. Teraz jesteśmy w Ewangelii według świętego Mateusza. Dzisiejsze czytanie będzie o Janie Chrzcicielu. Zanim zaczniemy czytać, chciałabym, żebyście intensywnie, aby skupić się na takim słuchaniu Słowa Bożego, dobrze by było się wyciszyć, pobyć w samotności, aby te czynniki zewnętrzne nam gdzieś nie dokuczały, nie rozpraszały naszej uwagi na rozważaniu, abyśmy wyciszyli zarówno ciało, jak i umysł na słuchanie Słowa Bożego. Dlatego poproszę Cię o znalezienie wygodnej pozycji i wzięciu kilku głębokich oddechów. Kiedy będzie pojawiała się taka cisza, to znak, aby wsłuchać się w siebie, skupić się właśnie na oddechu, na biciu serca. Może też zamknąć oczy i poczuć obecność Bożą. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprośmy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zrozumieli, zobaczyli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Biblii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Gdy Jezus skończył dawać te wskazania 12 swoim uczniom, odszedł stamtąd, aby nauczać i głosić Ewangelię w ich miastach. Tymczasem Jan, skoro usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie.
Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Coście wyszli obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. Lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana, a jeśli chcecie uznać, to on jest Eliaszem, który ma przyjść. Kto ma uszy, niechaj słucha. Co szczególnie przykuło Twoją uwagę w dzisiejszym fragmencie? Co Bóg chce Ci dzisiaj przez to powiedzieć? Kto ma uszy, niechaj słucha. Czy słyszysz głos Boga, który mówi do Ciebie w tej ciszy?
Jak chcesz odpowiedzieć bądź na wołanie, na wezwanie, na jakieś przemyślenie, albo po prostu jak chcesz odpowiedzieć na tą ciszę, która jest. Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.